Nic tak nie cieszy, zobaczcie, jak ten widok, czyli zamówienie 758 jest przygotowane. Tutaj mamy kolejne zamówienie, płyta docięta. Przy okazji możecie zobaczyć, jak ładnie wygląda to profilowanie, mikroprofilowanie na płycie. To jest akurat płyta dziesiątka w graficie, także ktoś będzie budował budynek już taki w miarę cieplejszy. Tutaj jest czwóreczka, czwóreczka docięta na jakiś garażyk, ścienna. To jest ścienna, to wiecie. Tutaj mamy dachową przygotowaną, też już zamówienie jest przygotowane, docięte. Tutaj mamy też kolejną ścienną przygotowaną. Oczywiście nie zapominamy o czym, nie zapominamy o tych przykładkach, żeby tutaj ta krawędź cięta nie rysowała nam płyt. Także mnóstwo szczęścia, mnóstwo materiału przygotowanego w komornikach dla naszych klientów, także zapraszamy Was serdecznie. Płytę bardzo szybko docinamy, obróbki blacharskie robimy, takie obróbki, proszę bardzo, takie przyda się, rozdajemy. Jest dobrze. Pozdrawiam Was serdecznie, pełen pozytywnej energii. Grzesiek Engelbrecht, www.tkm.eu. Hej!